Witam serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Darek, a dziś przeniesiemy się do malowniczej Rydzyny, perły południowej Wielkopolski, gdzie wznosi się majestatyczny zamek, będący świadkiem wielu epok. Rydzyński rynek zachował kształt nadany mu podczas lokacji miasta w piętnastym wieku. Otaczają go wspaniałe barokowe kamienice. Miasto, choć niewielkie, kryje w sobie bogatą historię, ściśle związaną z potężną rodową siedzibą. Niedaleko znajduje się też kościół pod wezwaniem świętego Stanisława. W jego wnętrzu znajduje się płyta nagrobna założyciela miasta Jana z Czerniny. Reprezentacyjna aleja prowadzi z zabytkowego rynku wprost do okazałego zamku. Historia zamku sięga piętnastego wieku, kiedy to wzniesiono tu gotycką warownię. Przez stulecia zmieniał on swoich właścicieli i swój wygląd, przechodząc liczne przebudowy. Największe zmiany zawdzięczał rodowi Leszczyńskich, a zwłaszcza królowi Stanisławowi Leszczyńskiemu, który w osiemnastym wieku przekształcił go w okazałą barokową rezydencję. W ogrodach zamku znajduje się jego jedyny w Polsce pomnik. Po Leszczyńskich zamek w Rydzynie przeszedł w ręce potężnego rodu Sułkowskich. To oni kontynuowali dzieło rozbudowy i upiększania rezydencji. Wokół zamku rozciąga się również piękny park, który za czasów Sułkowskich został przekształcony w stylu angielskim. To świadczy o tym, że zamek w Rydzynie to nie tylko budynek, ale cały kompleks pałacowo-parkowy, który został zaprojektowany z myślą o pięknie i funkcjonalności. Co ciekawe, zamek na przestrzeni wieków podpalany był dwukrotnie. Najpierw przez wojska carskie w tysiąc siedemset dziewiątym roku, a kolejny raz przez Armię Czerwoną w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Niestety za drugim razem zniszczenia były poważne, a wyposażenie zostało rozkradzione. Po wojnie zamek został odbudowany, a wnętrza zrekonstruowane na podstawie fotografii z okresu międzywojennego. Obecnie jest siedzibą Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Mechaników Polskich i służy jako ośrodek konferencyjny, hotel i restauracja. Na terenach zamku odbywają się też liczne wydarzenia kulturalne. To fantastyczny przykład tego, jak historyczne obiekty mogą zostać przywrócone do życia i służyć współczesnemu społeczeństwu. Mam nadzieję, że ta krótka podróż zachęciła Was do odkrycia tego wyjątkowego zakątka Polski. Zachęcam do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w następnym ciekawym miejscu.